Czy Bitcoin zjedzie do poziomu 6400 dolarów? Czy może będziemy plątać się w górnej części tego oto wykresu, tego tunelu zniżkowego? O tym w dzisiejszym Cryptooku. Oczywiście przypominam wszystkim, że nie jest to porada inwestycyjna i wszelkie informacje zawarte w wideo mają jedyny cel rozrywkowy i są to wyłącznie moje opinie. Nie jestem żadnym doradcą finansowym ani doradcą jakimkolwiek, proszę mnie nie słuchać. Każdy robi za siebie, każdy orze jak może, inwestując w kryptowaluty. Wiąże się to z wielkim, wielkim ryzykiem. W kolejnym Cryptooku, Twoim oko na krypto, to jest to numer 15. 15 numer, powtarzam, jest dzisiaj 25 sierpień, 19:32. I co to się stało ostatnio? Co to się stało? Co to się stało? Od wczoraj zjechało po prostu dość konkretnie, że nawet ja nie przewidziałem, bo przypominam tylko, że mówiłem, może pójdzie w górę, może pójdzie w dół, także jeśli by przekroczyło tą linię, robiłbym longi. A jeśli przekroczyło tą, robiłbym shorty. Tak jak już przy końcówce wideo właściwie było 9900, tam mówiłem, że przy 9800 zrobimy shorta, czyli będziemy zarabiać na spadkach, tak zwany CFD trade. No i planowałem zamknąć gdzieś tutaj i zainwestować w długasa. No i co to się stało? No zjechało faktycznie, przekroczyło ten punkt 9300, czyli to jest ta kolejna linia, gdzie był duże wsparcie techniczne, historyczne, tak, jak widać, tu było, tu było, tu było, nawet tu można powiedzieć, no taki extension, nie? Gap właściwie niektórzy nazywają. No i gdzieś tam też było, tu nawet nie pamiętam, o czym mówiłem, ale tak. No i zjechaliśmy właściwie do tej linii środkowej tego trendu, tego kanału zniżkowego. Jak widać, załączyłem tutaj dodatkowy wskaźnik, wskaźnik RSI. On nam mówi, co jest potencjalnie overbought or oversold, czyli za dużo jest nakupionego albo jest wyprzedane w zbyt dużej ilości, czyli jeśli jest w granicach 20, 30 lub powyżej 70 czy 80, w zależności od tego, kto to interpretuje. Jeśli jest tutaj poniżej 30, generalnie jest to Wskaźnik nam mówi, że jest oversold, czyli Bitcoin jest oversold, za dużo ludzi sprzedało i wypadałoby kupić, żeby zarobić. Natomiast jeśli jest powyżej 70, mówi nam to, że... O, coś się przeładowało. Mówi nam, no co jest? O nie, sorry. Chyba nagrywa się dalej. Jeśli jest powyżej 70, powinniśmy kupować, tylko proszę pamiętać, co się stało ostatnio. Byliśmy tutaj, byliśmy z 40 i co, zjechaliśmy do 30, czyli ludzie sprzedawali, no bo też ludzie się nie wszyscy liczą z tymi wskaźnikami, tak jak mówiłem ostatnio. Warto słuchać wskaźników. W większości przypadków one się sprawdzają. Proszę zobaczyć tutaj. Tak? Powyżej 90 to był ten punkt, gdzie cena osiągła prawie 14 tysięcy dolarów. No i to musiało zaskutkować odbiciem, znaczy się korekcją w dół, czyli za dużo było nakupionego, trzeba wyrównać. No i teraz co się może stać? Sorry za te trzaski w tle. Cóż może się stać? No jechaliśmy trochę tym górnym kanałem i teraz jak widać ta środkowa linia jest, no działa nam właściwie jako wsparcie techniczne, tak? Tutaj by się odbijaliśmy, czyli jakbyśmy to wyrównali na prostą, no to całkiem nieźle to wygląda. Mimo że przebiliśmy ten punkt wsparcia przy 9100, 9100, 9500, no w tych granicach, bo to też jest dość, powiedzmy 9000. No i teraz zjechaliśmy troszkę niżej i wygląda na to, że rynek musi się zastanowić, co z tym fantem zrobić, czy będziemy po prostu szli w górę, czy jeszcze troszkę popikujemy w dół. Ja to tylko skasuję, bo tu trochę śmieci zostało z ostatniej audycji. Czy jeszcze troszeczkę zjedziemy w dół, ale tu możemy zerknąć na 4 godziny. Co tam? Czy już przekroczyliśmy tą linię, czy nie? Nie, no delikatnie jesteśmy już właściwie pod linią, tak? Trzeba brać oczywiście margines błędu, aczkolwiek tutaj tuż jest 19. Zobaczmy sobie na godzinnej. Na godzinnej to w ogóle będą fajerwerki. Nie, na godzinę jest przy 40. Także to też się zmienia, w zależności jak się patrzy na to człowiek, tak? Ale tutaj były duże strzały na czerwono. Dużo ludzi. Dużo ludzi sprzedawało, dużo ludzi, tak jak ja, shortowało, żeby potem zakupić. Aczkolwiek ja zamknąłem shorta dość wcześnie, zrobiłem tak jak mówiłem, że no, nie będę chytry.
Parę procentów mi wystarczy, no ale to niektórzy mówią tak, że straciłeś, bo nie zarobiłeś. Więc ja wam powiem tak, ja nie straciłem, bo jestem na plusie, tak? I to jest najważniejsze. No i tutaj wracając oczywiście do historycznych wykresów, proszę zobaczyć, jakie jest tutaj podobieństwo. Tak? Czyli po ostatnim wielkim boomie doszliśmy do 20. Potem było małe odbicie, tak? Doszliśmy do 13. Potem było małe odbicie do... Czekajcie, no to było ile? 14 prawie, no potem było do 13, było do 16, tak? Potem nastąpił zjazd, tak? Nastąpił zjazd, odbicie, zjazd, mniejsze odbicie, zjazd, jest, jeszcze mniejsze, tak? No i jebu dół, w dół. No dość ciekawie, no oczywiście tutaj to się spełniło, ten spadek, o którym mówiłem, że jest możliwy oczywiście, no to mamy przed sobą dość długi okres stagnacji. Może to być dobre dla innych, tak zwanych altcoinów. Może u nich coś się wyrówna. No ale dobra, w najbliższym czasie czego możemy się spodziewać? Jako że dotykamy już jesteśmy na tej granicy 8 do 8 300. Możliwe jest, że niestety, ale zostanie ta granica przebita. Dawać mi tutaj ten mazak. Najpierw na czerwono. Gorszy po prostu, że tak powiem, gorszy scenariusz. Gorszy scenariusz będzie taki. Zjedziemy tu, do tego punktu, a ten punkt jest w 6400, czyli to jest ten ostatni bastion oporu, ostatni poziom, gdzie notowane było dość wysokie wsparcie, bo tu trzymaliśmy się. Trzymaliśmy się. A jak już to przebijemy, no to kolejny przystanek będzie już w 4000 i niżej. No ale oczywiście nie musi tak być. Nie musi być. Proszę Państwa, że cały czas dzielnie inwestorzy kupują. Jakbyśmy jechali wzdłuż tej linii. Tak? Wzdłuż tego badziewia. Jesteśmy w górnej. Może być, że tutaj zjedziemy i będziemy lecieć w dolnym. Aż Bitcoin nie będzie nic wart. Ale jest też inna opcja, natomiast możemy sobie jechać, proszę ja Państwa, W górę. Puch. No i wiadomo, że tutaj już wszystkie chwyty będą dozwolone. Najważniejsze, żebyśmy przebili 9300. Możliwe, że zatrzymamy się na chwilę tutaj i zdecydujemy, co dalej. Czy będzie przebicie, czy też zbicie głęboko, głęboko w dół. O tym dowiemy się już w najbliższym czasie. No i właściwie to by było na tyle w CryptoOku. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie wskaźników. Słuchajcie ich, bo one mówią dobrze. One mówią prawdę w większości przypadków. Trzymajcie się.